Jesteś pewna, Skutalu? Nie widziałam jeszcze, żeby kucyki zjeżdżały po linie. Ja też nie, ale Spike mówi, że to jest super! <śla> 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 Pojawiłeś się? To tylko żywica i igły, znaczków nadal brak. Plan B? Tak, tylko gdzie my teraz znajdziemy armatę? Huh? Bez sensu. Próbowałyśmy już wszystkiego, a znaczki i tak się nie pojawiają. Zaskakująco często za to jesteśmy całe w żywicy. Spróbujmy czegoś bezpieczniejszego. Może trzepanie poduszek albo wąchanie kwiatów? Pony mieszka mnóstwo kucyków, które już mają znaczki. Spytajmy, jak im się to udało. To dobry i bezpieczny pomysł. Tak, zacznijmy od najfajniejszego kucyka w mieście. Apple Jack! Ale ja myślę o najfajniejszym. No wiecie przecież, jest szybka, przebojowa i niczego w ogóle się nie boi. Pinkie, Pinkie pie? pie? Nie, chodzi o najlepszego pegaza z Cloudsdale. Fluttershy? Nie, Rainbow Dash! No tak, teraz rozumiem! Jasne! Idziemy. Rainbow Dash powie nam, jak zdobyła swój znaczek. Tak! Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Nasze przyjaźni, wielki dar. Mamy razem żydów, moc, w krainie marzeń. Razem dzień i nauki. Lekko nie że Marlinie pospólizza się. przyjaźń to magia. Skronik Ligi Znaczkowej. Wracać tu, złodziejaszki! Co się dzieje? <grym wrogów> Apple Bloom? Siostrzyczko, jak zdobyłaś swój znaczek? Nie opowiadałam ci jeszcze? Hej, miałyśmy zapytać Rainbow Dash. Każdego warto zapytać. Uch, dobrze. Uch. Słuchajcie, byłam młodym źrebięciem. Jeszcze młodszym od was. Nie wiązałam przyszłości z pracą na farnie jabłek. Chciałam w życiu zaszaleć, jak ciocia i wujek Orange. Postanowiłam spróbować szczęścia w wielkim mieście. Manehatan! Oto miejsce pulsujące prawdziwym życiem. Hej, Z drogi, maleńka! Byłam pewna, że w Manhattan odnajdę swoje przeznaczenie. Ciociu Orange, wujku Orange! Dzięki, że mogę się u was zatrzymać. Ho, ho, ho. Widać, że przybyłaś z prowincji. <laughs> Urocza. Nie martw się. W mig zrobimy z ciebie wielką damę. <laughs> Jak ci się, panienko, podoba Manhattan? Tu jest wprost bosko. Dobrze powiedziane, kochana. Choć Muszę przyznać, że nie przywykłam jeszcze do miejskiego gwaru. U nas w domu nocą jest tak cicho, nie słychać absolutnie nic, dopóki kogut nie zapieje. Że co? Nie bardzo rozumiem, a cóż to takiego ten kogut? Jak to nie wiedzą? Ale palnęłam, robię z siebie pośmiewisko. Podano do stołu? Całe szczęście! Wielkomiejskie życie wyczerpuje. Zjadłabym normalnie! Ciekawe, co dziś porabia babcia Smith i Big Macintosh. Pewnie już są w sadzie, patrzą, czy dojrzały te czerwone jabłka. Wiele dałabym za choć jeden kęs. W życiu jeszcze tak nie tęskniłam za domem. To było niesamowite! Tęcza powędrowała dokładnie na naszą farmę! Wszystko stało się jasne. Wiedziałam, gdzie jest moje miejsce. Wtedy pojawił się znaczek Odtąd z radością pracuje przy hodowli jabłek Jesteście! Zaraz was złapię, złodziejaszki! O, chciałabym przeżyć coś takiego Naprawdę mnie zemdliło Bleh. Chodźcie, znajdziemy Rainbow Dash i dowiemy się, jak ona zdobyła swój znaczek Chodźcie, maluszki. Tędy. Dobrze? Powinnyście bardziej uważać. Komuś mogło się coś stać. Dokąd się tak śpieszycie? Szukamy rainbow dash! Chcemy się dowiedzieć, kiedy wyszedł jej znaczek! O, to bardzo ciekawe, bo wiecie, ja swój zdobyłam właśnie dzięki niej. Dzięki rainbow dash? Naprawdę? No tak, wszystko zaczęło się na letnim obozie lotniczym. Pewnie nie uwierzycie, ale kiedyś byłam bardzo nieśmiała. I kiepsko szło mi latanie. <śmienicza> <śmienicza> Gratulacje, Niezdaro! Powinni cię uziemić! <śmienicza> ha, mój młodszy brat lata lepiej niż ty! W życiu jeszcze się tak nie wstydziłam, a wtedy nagle i znikąd... Dostawcie ją! A co nam zrobisz, Rainbow Kraksa? Pośmiejecie się, jeszcze to zobaczycie! Taka jesteś nagle śmiała? Udowodnij! Udowodnię, co tylko chcesz! Jesteś bez szans! Chyba śnisz, kolego. Do zobaczenia na linii mety! Na ziemię. Czy wierzył ktoś w takie miejsce jak zmarzeń, że dobry los taki cud mi pokaże? Gdzieś pośród drzew królik mknie i wiebiurka. W krąg ptaków śpiew pyszny miód robi pszczółka. pszczółka. To odnalazłam dzisiaj najcudowny ze snu i z radości wielkiej, aż brak mi tchu, bo chcę być tylko tu. Możecie już wyjść. Wszystko w porządku. Nie ma się czego bać. Okazało się, że potrafię porozumiewać się ze zwierzętami. Chwilka, zaraz. A co było z Rainbow Dash? Wygrała wyścig? U, nie było mnie tam już, więc nie wiem jak się skończył. Ruszajmy go! Musimy ją znaleźć. Wolałabym już nie słuchać piosenek. Może moja siostra wie, gdzie jest. Panna persza! Do zobaczenia! Jak dałyśmy się w to wrobić? Hm, nigdy nie usłyszymy historii o znaczku Rainbow Dash. A wy, dziewczynki, wciąż o tych znaczkach. Oczywiście! Większość dzieciaków w szkole już je ma. Wiem, jak się czujecie. Ja też bardzo długo czekałam na swój. Brawo, Rarity! Całkiem ładne kostiumy! Ładne? Mają być oszałamiające, a przedstawienie już jutro. Próbowałam wszystkich sztuczek, ale nie wychodziło. Zbliżał się wieczór premiery, a ja nie byłam zadowolona z kostiumów. Może jednak krawiectwo nie jest moim przeznaczeniem? Co się dzieje? Nie wiedziałam, dokąd mój róg postanowił mnie zabrać, ale na pewno miał jakieś powody. Domyślałam się, że chodzi o moje zamiłowanie do mody, a może nawet i o znaczek. Wiedziałam, że to moje przeznaczenie! Coś mnie tu przywlókł! Taki szmat drogi dla skały. A! Grrr, głupia skała! Mdłych historii, jak nie pojawiają nam się zdaczki! Nic tylko odnajdywanie przeznaczenia i inne takie nudy! Tak, Skutalu, bo oto właśnie my! Potrzeba nam akcji! Potrzeba nam Rainbow Dash! Jako mały kucyk mieszkałam w kanterlocie i Uff. udało mi się kiedyś wziąć udział w ceremonii letniego słońca. Księżniczka Celestia przywołuje wtedy słońce i dzieją się różne niesamowite rzeczy. Stanowiłam, że będę studiować magię. Rodzice zapisali mnie do szkoły Księżniczki Celestii. Uczyły się tam najzdolniejsze jednorożce. To było spełnienie marzeń, tylko jedno ściągało mnie na ziemię. Musiałam zdać egzamin wstępny. Proszę, panno Sparkle. A więc, panno Sparkle? Czy długo jeszcze? To był mój najważniejszy dzień w życiu. Od tej chwili zależała cała moja przyszłość. I właśnie miałam wszystko zepsuć. A! Zmarnowali państwo czas. Twilight Sparkle. Bardzo przepraszam, nie chciałam. Masz niezwykły talent. Nie spotkałam chyba jeszcze jednorożca o takich wrodzonych zdolnościach. Musisz nauczyć się, jak je właściwie wykorzystywać. Twilight Sparkle, chciałabym, żebyś została moją uczennicą tu u nas w szkole. Zgoda? Tak! Jeszcze jedna sprawa. Super, super! Też się cieszymy, Twilight! Ta, fajnie. Zmywajmy się stąd jak najszybciej. Wszystko dobrze? <grym i pijamy wyszczące> eee, tak. O, gdzie się podziała dzisiaj ta Rainbow Dash? macie Rainbow Dash! Na jej miejscu siedziałabym w cukrowym kąciku! Na miejscu każdego siedziałabym w cukrowym kąciku! Hej! Mam pewien pomysł! Skoczymy do cukrowego kącika! Właściwie to chciałyśmy porozmawiać z Rainbow Dash, zapytać jak zdobyła swój znaczek. Co? Znaczek? Chodźcie ze mną, opowiem wam o swoim! Uch, czemu nie? Subcio! Wychowywałyśmy się z siostrami na farmie za miasteczkiem. Całe dni pracowałyśmy przy zbiórce kamieni. Nie mogłyśmy rozmawiać ani się uśmiechać. Kółko tylko te kamienie! Przygotowywaliśmy się do przetoczenia kamieni z południowego pola na wschodnie, kiedy nagle. Miałam ochotę uśmiechać się do końca życia! I chciałam, żeby wszyscy też się uśmiechali, ale tęcza nie jest aż tak częstym zjawiskiem, więc zaczęłam się zastanawiać, jak jeszcze można wywołać uśmiech! Trzeba dziś przenieść kamienie z południowego pola. Pinkamino dajenpaj, czy to ty? No, musicie tu szybko przyjść, Stado i dziewczyna. Nie przejmujmy się, to przecież nasza Pinkie Pie Rainbow Dash, jesteś! Podobno jesteście ciekawe, jak zdobyłam znaczek talentu Nie masz pojęcia, ile musiałam znieść, żeby wreszcie to usłyszeć Wszystko zaczęło się na letnim obozie lotniczym, gdy stanęłam do wyścigu, żeby bronić honoru Fluttershy Raz w życiu udał mi się taki lot. Czułam, że jestem naprawdę wolna. Prędkość, adrenalina, wiatr w grzybie. Było. I to jak? Ha, na razie Rainbow Kraxo. Hej! Okazało się, że od szybkiego latania jeszcze bardziej lubię. O! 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 Wygrywać! Że ponaddźwiękowe bum jest w ogóle wykonalne, ale tamtego dnia, gdy odkryłam radość wyścigów, uwierzyłam, że potrafię to zrobić. Niemożliwe, stało się możliwe. Tak to właśnie dziewczęta zdobywa się znaczek. teraz wow. wow. chwilka! Też słyszałam ten wybuch i też zobaczyłam tęczę. Tym bydasz, gdybyś nie wystraszyła wtedy zwierząt, nie wiedziałabym, że umiem się z nimi porozumiewać i nie dostałabym znaczek. Też słyszałam to bum i zobaczyłam tęczę, dzięki niej i zaczęłam się uśmiechać. Tuż przed tym, jak dostałam znaczek, zobaczyłam tęczę, która wskazała mi dom. To było twoje ponad bum. Kiedy mnie pojawił się znaczek, też słyszałam wybuch, ale nie wiedziałam co to! To bardzo dziwne! Gdyby nie pewien tajemniczy wybuch, nie zdałabym egzaminu wstępnego! Rainbow Dash, ja też Tobie zawdzięczam zdobycie swojego znaczka! O! Wszystkie mamy znaczki dzięki Tobie! Rozumiecie, co to znaczy? Coś nas połączyło, zanim się poznałyśmy. Czyli już wtedy byłyśmy najlepszymi przyjaciółkami! No chodźcie! <laughs> Bo mnie mdli? Chodźmy, Ligo! Spróbujemy jeszcze raz zjeżdżania po linie! Hej, uczcimy to piosenką! Tak, tak, nie! nie! Kochana księżniczko Celestio, dowiedziałam się dziś czegoś cudownego. Okazuje się, że wszystkie kucyki łączy z przyjaciółmi szczególny związek. Możliwe, że nawet zanim się poznają. Kiedy czujemy się samotni i tęsknimy za przyjaźnią, trzeba spojrzeć w niebo. Bo kto wie, może nasi przyszli przyjaciele akurat patrzą na tę samą tęczę. Ech, nie za słodkie to czasem. Nie wnikaj, pisz. Wersja polska na zlecenie Mini Mini Master. Reżyseria Agata Karpowska Bauma. Dialogi polskie Karolina Anna Kowalska. Dźwięk i montaż Jacek Osławski. Kierownictwo produkcji Katarzyna Fiałkowska. Tekst piosenki Andrzej Brzeski, kierownictwo muzyczne Piotr Gogor. Wystąpili Magdalena Krylik, Julia Kołakowska-Bytner, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Brazińska, Monika Pikuła, Małgorzata Szymańska i inni.